W dzisiejszym odcinku. Założyła mini, mini nogi, a ty pokaż swoje nogi. Dobrze. Eee, Enej. Enej to chyba będzie Radio Hello. Nie, to nie jest Radio Hello, ale jest. Ale to nie jest ta piosenka. Poznam cię, kurde. Zuzia zgadła. Dobra. Widzowie, teraz dajmy komuś szansę, bo gram teraz z Frankiem i Zuzią. Kawalera. Ja zgadnę. Dajmy, zgadnę po trzech sekundach. Single ladies, can't stop the feeling. Single ladies. Wo o o, wo o o o, o, o o o. Dobra. Siemano widzowie, ja jestem Aleksvio piętnaście i witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale. A to jest drugi odcinek z serii Gram w Quiz Muzyczny Jaka To Piosenka. Dawno y, nie graliśmy, więc dzisiaj sobie zagramy. I znowu będę grać na tej wersji, bo to jest taka inny styl tej gierki. Bo jeszcze zanim zaczniemy pograć, to chciałbym wam pokazać. Czekajcie. Wejdźmy sobie w sklep Play. Wpiszę tu sobie, o już wpisałem jaka to piosenka. I od teraz widzowie, po drugim odcinku, w trzecim odcinku będziemy sobie e, grali teraz w taką wersję takiej gierki, bo już w sklepie Play to już nie ma takiej wersji, którą teraz będę grał, więc teraz będę nagrywał w trzecim odcinku taką wersję tej gierki. No i lecimy z grą. Dobra, wracamy do gry. Teraz tak, musimy wybrać postać. Mi się podoba ta postać. Wpiszemy sobie nick tutaj Aleksvio piętnaście, a w ogóle zamiast wpisz nick, tu jest napisane wybierz nick. Ja nie wiem dlaczego. Dobra, i lecimy. Zobaczmy tutaj ustawienia. To są opcje. Można tu sobie wyciszać muzykę. Ściszyć sobie muzykę. Dobra. Teraz tak. Gramy na trybie przygoda, bo na mistrzostwa to nie można chyba. Nie można. Ja chyba już gram od dwa tysiące dwudziestego piątego w tą gra, gram, bo ja na, inter-, na jakiejś stronie internetowej to pobrałem. Dobra, lecimy z grą, widzowie. O, Bruno Mars.
Dobra, runda pierwsza. Lanberry, Czadoman, Łobuzy, Wilki i Big Cyc. Zaczniemy od jakichś tam polskich zespołów. Big Cyc, Makumba, Świat według Kiepskich czy Rudy się żeni. Zobaczmy.
Chociaż ja nie znam kobiet.
O, jest Rudy się żeni. Świetnie. Lubię tą piosenkę. Yy, Wilki. Widzowie, zostawcie jakimś cudem z pięć łapek w górę. Jeżeli będzie pięć łapek, to będzie trzeci odcinek z, z serii Gram w Quiz Muzyczny, Jaka to piosenka. Yy, Wilki, co to za piosenka? Kurde, Baśka! O, zgadłem. Ten Tomek źle odpow- źle wybrał. Zaznaczył chyba słowa. Tak, dobra. Eee, łobuzy. To będzie Ona czuje we mnie pieniądz. Tak. Dobra widzowie, gramy dalej. Lanberry. Znam tą, znam tą wokalistkę, ale nie przepadam za nią. Nie znam tej piosenki w ogóle. Nie wiem, byle jak. A, mógłbym to zaznaczyć. Nie wiedziałem, że to jest Gotowi na wszystko. Czadoman. Ruda tańczy jak szalona. To jest ona, rudą lalę pokochałem. Dobra. Wygrałem, yy, przeszedłem do drugiej rundy z Markiem. Runda druga, to już wiem. Zasady rundy drugiej wiem. O, Lady Pank, liczby ujemne. No to jest proste, mniej niż zero. Po jednej. To nie żart, dla których jesteś wart. Dobra, trzysta mam, to teraz damy szansę Markowi, to dwójkę dajmy mu. Krzysztof Krawczyk, dlaczego ją zabrałeś? Yy, chyba będę... Yy, dobra, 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 teraz niech Marek zgadnie. Ja bym zgadnął, to będzie mój przyjacielu. Dałem ci spokój. Dałem samochód. Jak o pani, co? On źle zaznaczył. Mógłbym to... Ja mógłbym... Yy, jak mógłbym zgadnąć tę piosenkę? Dobra. James Arthur. Piosenka, dzięki której wygrał amerykańską edycję X Factor. Nie znam Jamesa Arthura. Siódemka. Dajmy po siedmiu sekundach. Dobra, po pięciu. Po trzech. No nie, i jeszcze on zgadnie i źle odpowie. Zobaczcie. Nie, on dobrze odpowiedział, dobrze. Dobra, trójka. Florida. Narzędzie sędziego. O, to chyba będę znał. To będzie...
Tak, whistle, whistle. Whistle baby, whistle baby. Mm-hmm. Dobrze, wygrałem rundę. Widzowie, możecie też napisać w komentarzu piosenki. Jeżeli ja nie będę jakiejś znał, to mogę, możecie napisać tam. I widzowie, jeszcze wam powiem, że w końcu e, mam miniaturkę. Wiecie, to nie ja zrobiłem. Po prostu G P T mi zrobił taką miniaturkę. No i napisałem mu, że na podstawie loga tego, tej gry to od razu zrobił tą miniaturkę. A ten hashtag jeden to zrobił Meta A I, więc okej. Dobra, lecimy. Mamy finał.
Do ciebie przez
Eee, Tamagotchi. Tago Hamigi Way. Zrobimy głośno.
na oczy to
Jeść, pić, spać jak Tamagotchi. Nie znam tego. Trójka. O, to znam. Linkin Park. Numb. Numb. O, to znam też. Alan Walker i Faded. Znam też Elon. O, Bon Jovi. Gonna live forever. It's my life. Kurde, nie zdążyłem posłuchać. Nie wiem, co jest na dwójce. Zobaczmy, czy to jest to pierwsze. O, ale można tak zrobić. Nie wiedziałem. Enter Sandman, Nothing Else Matters. Chyba to pierwsze. Co? Nie wiedziałem, że to jest ta piosenka. Dobra, widzowie, wygrałem pięćdziesiąt trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt złotych. Dzięki za czek, panie Janowski. Bo to jest taki animowany w stylu A I chyba. Przecież to nie jest gra wygenerowana przez A I przecież. No co, no co wy. A i widzowie, mam w planach też nagrać grę teleturniejową w stylu The Wall, czyli Ściana spełni marzenia. Więc jeśli kto, więc kto czeka, to dajcie znać w komentarzu. Dobra, zgadujemy dalej, widzowie. Elektryczne gitary, to już jest koniec. Chyba nie.
to najlepszy sposób na dziewczynę.
Yy, znam to.
Zrobić sobie z włosów pelerynę, więc
Yy, nie wiem. Ten, co po, ten zaznaczył na pokolenie, a ta na parostatek. Parostatek to Krawczyk śpiewa.
już cię rodzina.
Już ta rodzina z go, domu wygania chyba. Ona jest ze snu, to nie. Włosy. A ty noś, noś długie włosy jak my. Mógłbym to znać, tą piosenkę. Eee, czarno-czarni, nogi.
Założyła mini, mini nogi, a ty pokaż swoje nogi. Dobrze. Eee, Enej. Enej to chyba będzie Radio Hello. Nie, to nie jest Radio Hello, ale jest. Ale to nie jest ta piosenka. Poznam cię, kurde. Zuzia zgadła. Dobra. Widzowie, teraz dajmy komuś szansę, bo gram teraz z Frankiem i Zuzią. Abba, Mamma Mia, Dancing Queen czy Gimme Gimme? Mama, te trzy są od Abby, ale... Aha, Mamma Mia! Ja zgaduję, nie ty, gościu. Kurde. Goniłem go. Grubson. Pewny w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkajmy się. Dobra, przeszedłem do drugiej rundy z Zuzią. I Zuzia, daj jedynkę, proszę. Aha, czwórkę wybrała. Marek Grechuta, nic o nich nie wiemy. Nie rozumiem tego hasła w ogóle. Podpo- nie rozumiem tej podpowiedzi. Nic o nich nie wiemy. Marek Grechuta. Nie wiem. Ma- Marek Grechuta to wykonuje Dni, których nie znamy. Dzikie wino zaplątani. No to dobra, dajmy po sześciu sekundach zgadnę. Po trzech. Chałupy Welcome to, pokolenia. Pokolenie. Jeszcze raz posłuchajmy. Kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Aha, znam to, to jest Dni, których nie znamy. Ja myślałem, że to będzie inna piosenka Marka Grechuty. Dobra, dwójka. Bombuk M C S, Waka Maka V. O, to jest proste. Easy. Pod, dajmy po dwie, dwa sekundy. Zgadnę po dwóch. Waka Maka V, Freestyler. Jedynkę daj, proszę. Aha, piątkę wybrała. Ira, jest jak anioł. Ira. Nie znam tego zespołu. Ira. Dobra. Daj, zgadnę po pięciu sekundach. Bo z dziewczynami, tamta dziewczyna. Znam to, ale ja nie chcę odpowiadać. Dobra. Jeszcze raz posłuchajmy. Podpowiedź jest jak anioł.
Prócz ciebie nic. Ja pierniczę, ona jest ze snu. Dobra, została jedynka i trójka, to trójka. Beyoncé, damski odpowiednik kawalera. Ja zgadnę, dajmy, zgadnę po trzech sekundach. Single Ladies, Can't Stop the Feeling. Single Ladies. Wo o o, wo o o o, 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 o. Dobra, wygrałem rundę, Zuzia odpada. I jestem w finale w rundzie trzeciej. Pierwsza piosenka. O, Despacito, Fonsi i Daddy Yankee. Dobrze. Tego nie znam. Trójka. O, to jest hicior. Dus no night. Party Rock Anthem. Shuffle shuffle. Jeden mógłby żyć. Nie znam tego. Piątka. A to jest chyba Imagine Dragons chyba. To chyba Thunder. Nie! Ja pierniczę! Jeszcze dwie piosenki nie zgadłem. Kurde! Widzowie, dwa tysiące sto złotych. No cał... no trochę nieźle. Dobra, widzowie. Jeszcze, mamy już tu piętnaście nutek, zobaczcie to. Dobra. Widzowie, ostatni raz gramy i... No i na pięć lajków, przypominam, będzie trzeci odcinek z serii Gram w Quiz Muzyczny, jaka to piosenka. Dobra, Golec Orkiestra. Jaka będzie piosenka? Pędzą konie, kocham cię. E, ściernisko, no to jest proste. Dobrze. Dawid Podsiadło. Jaka to będzie piosenka?
Małomiasteczkowa twarz.
Dobra. Małomiasteczkowy. M C Hammer. Co to będzie za piosenka? Mirror, Gangsta's Paradise. I Can't Touch This. No to jest proste. Ja nikomu nie dam szansy. Ha, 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 ha. Survivor. To będzie Eye of the Tiger chyba. Tam, tam, tam. Dobrze. To jest Eye of the Tiger i została Aqua. It's fantastic. Barbie Girl. No i z Mateuszem z-, przeszedłem do drugiej rundy.
Psy. Jako pierwszy przekroczył miliard na YouTube. O, to będę znał, to będzie Gangnam Style, bo już Gangnam Style ma miliard chyba. Miliard? Nie wiem. Chyba miliard. Jeszcze raz. Gangnam Style. Łup, łup, łup. Numer dla rywala będzie trójka. Maroon pięć. Maroon pięć. Jesteś słodka jak. Mm. Dajmy piąt. Daj, ja zgadnę po trzech sekundach. Kurde. Co? Ale źle odpowiedział, kurde. Jaki cwaniak. Kings of Leon. Gorące uniesienia. O Boże, nie wiem. Ja zgadnę po czterech sekundach. Po dwóch. Spasował. Nie znam tego. Take on me. Sex on fire. Co? Nie rozumiem. Dobra. Piątkę dajmy. Las Ketchup. Piosenka z bardzo charakterystycznym tańcem. O, to znam. Las Ketchup znam tylko Asereję. To, to po dwóch sekundach zgadnę. Ja pierniczę, on zgaduje. Źle on powie-, odpowiedział. Jaki głupek. Ja cię kręcę, ja mógłbym zgadnąć, a on zgaduje jeszcze źle. Od Boogie Song zaznaczył. Ja pierniczę, co za cwaniak. Dobra widzowie, gramy w rundę finałową i kończymy drugi odcinek z jakiej to piosenki. Bo taka piękna gra. O, Sławomir Zapała. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Nie znam, czwórka. Poker Face, Lady Gaga. Crazy, Call Me Maybe. Dobra, a co jest na trójce? Wymarzone chyba. Co? Wódko ma, co? Nie wiedziałem, że mają taką piosenkę o wódce. Nie wiem, kto wykonuje tą piosenkę. Dobra widzowie, mamy trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Dostałem... Yy, to jest chyba czek? Nie wiem. Dobra, widzowie. Tym akcentem kończymy drugi odcinek z jakiej to piosenki. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. A czemu się pobiera piosenki? Nie wiem, czemu się pobierają. No i widzowie, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam i cześć!